Dzień dobry Państwu. Nazywam się Ewa Marcinkowska i z wielką przyjemnością witam na kanale Wici. Tak jak gwoli przypomnienia chciałabym Państwa zaprosić na taki równoległy kanał na Rumble, na BitChute, a również do kanału dyskusyjnego, który również nazywa się Wici na Telegramie. Tam możemy sobie porozmawiać na wszystkie interesujące nas tematy. Proszę Państwa, właśnie wracając do tematu dnia dzisiejszego, właściwie to jest tak, że patrzę na to, co się dzieje i tak naprawdę to przeraża mnie ta przyszłość. Już nie ta daleka w roku dwa tysiące pięćdziesiątym, ta, którą mówią, że świat będzie zupełnie inny niż ten, który znamy, ale już ta bliska, ta, która nadejdzie jutro, pojutrze, za miesiąc czy za rok. Tak na dobrą sprawę nie widzimy tego na co dzień, idąc do pracy, na zakupy, czy nawet wówczas, gdy jedziemy na wakacje. Wydaje nam się, że jest tak jak zawsze, ale niestety to jest tylko złudzenie, ponieważ brzydka, brzydka prawda jest taka, że wokół nas od dekad toczy się wojna. I to nie mówię o tej wojnie na Ukrainie, do której ten rząd tam w Warszawie nas wciąga siłą, bo to właściwie to jest tylko zaledwie taka potyczka, ale mówię o tej, która jest nam serwowana na co dzień. Mówię tutaj o tej wojnie globalnej, wojnie światowej, do której Unia Europejska dąży już od dawna i w której, jakby na to nie patrzeć, od dekad uczestniczy. Wojna, ta wojna jest przeciwko nam wszystkim, przeciwko naszemu stylowi życia, przeciwko naszej kulturze, przeciwko moralności, właściwie przeciwko wszystkiemu temu, co od tysiącleci zbudował człowiek. Wojna, która jest prowadzona, jest prowadzona w naszych głowach. Każdy z nas jest poddawany manipulacjom socjotechnicznym po to, aby bez protestów zaakceptował najbardziej makiaweliczne scenariusze.
Siedzimy, proszę Państwa, z nosami przyklejonymi do tych kwadratowych cacek, z których płynie, codziennie płynie ta jaśnie objawiona mantra, na każdy dzień inna albo i taka sama, i nawet nie zauważamy dysonansu, jaki nam wciskają do głowy. Ciągle słyszymy, że to dla naszego dobra, ciągle słyszymy, że ma być bezpiecznie. Pokazywane nam jest zło, ale zło robione przez jednych to jest dobre, to jest dobro, ale dobro robione przez innych jest właśnie złem. I tego nie zauważamy. Powoli zaciera nam się różnica i przestajemy dostrzegać właśnie tych, tych dysonan- te dysonanse. Tak przyzwyczajamy się do myśli, że to, co jest złe, zaczyna być powoli normą. W efekcie nie potrafimy prawidłowo, prawidłowo reagować. Generalnie globaliści, ci z Unii Europejskiej i ci również ci z tego rządu w Warszawie, bo to najbliżej, zawsze bronią marginalne grupy społeczne, zawsze bronią taką, takimi marginalnymi grupami są feministki, bronią tych, co mają inny odcień skóry, bronią tych, co czują inaczej, bronią słabszych. Hmm, tak by się wydawało. Ale dziwnym zrządzeniem losu nie chcą bronić tych, którzy najbardziej potrzebują tej pomocy. Otóż nie chcą bronić chorych dzieci. Dzieci, które w jakiś sposób są niepełnosprawne, dzieci, którym los poskąpił sprawności fizycznej, dzieci chorych, które potrzebują permanentnej opieki, czy też dzieci z niedorozwojem umysłowym. Do każdego z tych małych, małych ludzi trzeba podchodzić w sposób indywidualny, trzeba podchodzić ze spokojem, zrozumieniem i z cierpliwością. Są to wspaniałe dzieci, ale muszą być traktowane troszeczkę inaczej. Są to, są, one mogą funkcjonować w społeczeństwie, ale muszą być odpowiednio do tego przygotowane. W momencie, gdy są już przygotowane, znam nie jeden, nie dwa, nie trzy takie przypadki, naprawdę wspaniale potrafią się zaadaptować i znaleźć w tym naszym społeczeństwie. Jeszcze za czasów komunizmu, tej złej komuny, były takie szkoły specjalne. Dzisiaj również one są, ale niestety mają być zlikwidowane, bo system, z tą, który z taką wielką czułością pochyla się nad każdym biednym stworzonkiem, niestety nad tymi dziećmi, jak już powiedziałam, które naprawdę potrzebują pomocy, nie pochyla się i robisz wręcz zupełnie coś odwrotnego. Edukacja inkluzywna, bo tak to się nazywa, tak się, tak właściwie w dobie postępu nazywa się zamykanie właśnie wyspecjalizowanych szkół dla tych dzieci potrzebujących specjalnej troski, specjalnej uwagi. W tej chwili budynki takich szkół są wyposażone w odpowiednią infrastrukturę, w sprzęt rehabilitacyjny, specjalnie przygotowane są na przykład sanitariaty, sale do relaksu, tam są kuchnie, pralnie, wszystko to, co dzieci potrzebują i wszystko to, gdzie te dzieci uczą się samodzielności i wykonywania czynności dnia codziennego, bo te dzieci muszą nauczyć się, w jaki sposób mogą funkcjonować w naszym społeczeństwie. Szkoły i, szkoły te i te ośrodki specjalne prowadzą przeróżne zajęcia rozwijające zainteresowania tych dzieciaczków. To właśnie w tych szkołach uczniowie niepełnosprawni czują się akceptowani i realizują się, osiągają sukcesy, oczywiście na miarę swoich możliwości. Jednak ten wspaniały system, w którym żyjemy, pomyślał, pomyślał inaczej. Pomyślał, że będzie lepiej dla tych dzieci, jak zabiorą im te, te, te szkoły i, i siłą wrzucą je do naszego świata, gdzie nie ma żadnych wątpliwości, zagubią się, gdzie niechybnie przegrają, ponieważ już na samym starcie przegrają, ponieważ nie są, nie są przez naturę, przez los uodpornione i nie wiedzą, jak mogą walczyć z tym albo żyć w tym świecie, który jest, jakby na to nie patrzeć, i dla nas niekiedy dosyć problematyczny. W każdym razie, gdy wejdzie w życie ta nowa polityka, te dzieci zostaną wysłane do szkoły razem z innymi dziećmi, tymi zdrowymi. Nie trzeba chyba tłumaczyć, że staną się obiektem takim treningowym dla całej klasy i ich kosztem będzie się tresować pozostałych uczniów, aby nauczyli się równości i tolerancji. To chyba nie tak. To chyba nie tak. Nie tak powinno uczyć się relacji społecznych. Ani tych dzieci, ani tamtych dzieci. Może zdarzyć się również i tak, że te dzieci jako słabsze emocjonalnie będą obiektami szykan, drwin czy ostracyzmu ze strony innych uczniów. E, może się tak zdarzyć i na pewno tak się zdarzy. Na pewno nie będzie to atmosfera, w której będą czuły się akceptowani. Ponadto nauczyciel, który nie będzie przygotowany do prowadzenia takiego dziecka, nie będzie potrafił mu pomóc. A inna strona medalu to, że taki nauczyciel, mając na głowie dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścioro dzieci czy więcej, nie będzie mógł czasu poświęcić na zatrzymanie się i właśnie i poświęcić uwagę tylko jednemu, jednemu dziecku albo dwójce. To jest chyba jasne. To jest chyba jasne i nie wymaga dyskusji. Więc efekt będzie taki, że albo to jedno dziecko będzie odstawione na bok, albo ta cała reszta dzieci będzie odstawiona na bok. Tutaj wchodzi grę, w grę również poziom nauki, który właśnie pod pretekstem tych dzieci zostanie obniżony, aby one mogły nadążyć. Jasno widać, że ten typ edukacji nikomu nie przyniesie korzyści, a wręcz przeciwnie, tylko same szkody. I tutaj chcę uczulić Państwa właśnie na ten nadchodzący problem ukryty pod hasłem Edukacja dla wszystkich, zwany również edukacja włączająca czy edukacja inkluzywna. Dobrze by było, gdyby rodzice zainteresowali się tym tematem, rodzice tych zdrowych dzieci zainteresowali się tym tematem, ponieważ niedługo może dotyczyć to wszystkich dzieci i waszych również. A należy pamiętać, że obniżony poziom nauczania to trudniejszy start w przyszłości. I to nie będą winne te dzieci, które siłą zostaną przypisane do tej szkoły, do szkoły, gdzie chodzą normalne dzieci i zdrowe dzieci, ale ten beton tam w Warszawie, który właśnie pracuje nad tym, aby jednym dzieciom odebrać to, co naprawdę potrzebują, a innym dzieciom e, załatwić trudniejszy start życiowy. E, Proszę Państwa, zaprezentuję teraz taki króciutki filmik, który spo, w sposób bardzo przystępny wyjaśnia to zagadnienie. Proszę bardzo zastanowić się nad tym tematem i proszę bardzo zwrócić się do nauczyciela, do rady klasowej. Po prostu porozmawiajcie, zapytajcie się i wyraźcie swoje zdanie. Naprawdę, tak będzie najlepiej, bo musimy, proszę Państwa, walczyć o nasze dzieci, o te zdrowe dzieci i przede wszystkim o te, które potrzebują troszeczkę więcej opieki, troszeczkę więcej troski.
Szanowni Państwo, coraz częściej słyszymy, że edukacja włączająca to przyszłość polskiej edukacji. Pięknymi i górnolotnie brzmiącymi hasłami promuje się nowy model nauczania. Zapraszamy do obejrzenia materiału filmowego, w którym odnosimy się do promowanych publikacji i zwodniczych haseł przyświecających edukacji włączającej. Edukacja włączająca polega na wspólnej nauce w jednej klasie uczniów w tak zwanej normie oraz uczniów z orzeczeniami o specjalnych potrzebach edukacyjnych, w tym z niepełnosprawnością intelektualną, również w stopniu głębokim. Uczniów z niedostosowaniem społecznym oraz dzieci niewidzące, głuchonieme, zespołem Downa, porażeniem mózgowym i całą resztą innych chorób. W odróżnieniu od klas integracyjnych w edukacji włączającej nie jest określona maksymalna liczba uczniów w klasie, ani liczba uczniów z orzeczeniami o specjalnych potrzebach edukacyjnych. Wszyscy uczą się razem, a nauczycielowi przedmiotowemu pomaga jeden nauczyciel wspierający. Na stronie internetowej Edukacja w zasięgu ręki znajdujemy materiały i grafiki reklamujące edukację włączającą, wdrażaną przez Ministerstwo Edukacji i Nauki. Na jednej z nich czytamy, że wszystkie osoby zaangażowane w proces edukacyjny są ważne i są ze sobą w stałym kontakcie. Uważamy, że nie każdy nauczyciel ma odporność psychiczną i odpowiednie kompetencje zawodowe, aby uczyć dzieci i młodzież z różnymi orzeczeniami, z potrzebami w zakresie kształcenia specjalnego oraz z niepełnosprawnościami sprzężonymi. Wprowadzenie edukacji włączającej będzie demotywować nauczycieli do zaangażowania się w proces edukacyjny oraz będzie skutkować zwiększoną liczbą rezygnacji z zawodu.
Idąc dalej, zastanówmy się, czy na każdej lekcji nauczyciele będą wspierani przez wystarczającą ilość specjalistów? Czy nie będzie więcej dzieci z różnymi orzeczeniami niż potrzebnych specjalistów w czasie zajęć lekcyjnych? Próbuje się nas też przekonać, że uczniowie będą rozwijać swoje umiejętności i kompetencje w zróżnicowany sposób. Jest to niemożliwe, bo jak zróżnicować rozwój dzieci o różnych potrzebach edukacyjnych w klasie załóżmy trzydziestoosobowej w czasie czterdziestu pięciu minut? Jak zadbać w pełni o rozwój kluczowych kompetencji i różnych umiejętności uczniów w tak zwanej normie intelektualnej? Brońmy ich praw do zdobywania wiedzy, bo stanowią dziewięćdziesiąt sześć procent wszystkich uczniów. Możemy również przeczytać, że potrzeby wszystkich uczniów są dostrzegane i w jak największym stopniu zaspokajane. Pytamy, czy nauczyciel ma uczyć, czy zaspokajać potrzeby. Zaspokajanie potrzeb jednego dziecka wiąże się z zaniedbaniem potrzeb pozostałych uczniów. Potrzeby edukacyjne uczniów uzdolnionych nie będą zaspokajane, ponieważ obniży się poziom wymagań edukacyjnych ze względu na ilość uczniów w klasie z różnymi orzeczeniami o potrzebie kształcenia specjalnego. Czy jest to możliwe, aby cały personel w szkole był zaangażowany do pracy z uczniem niepełnosprawnym? Nie każdy posiada powołanie do pracy z dziećmi niepełnosprawnymi i predyspozycje, a ich brak może skutkować frustracją, która przyniesie się na ucznia. Wmawia się nam, że szkoła ma systematycznie likwidować bariery utrudniające uczenie się i dbać o klimat społeczny sprzyjający włączeniu wszystkich uczniów. Uważamy, że edukacja włączająca spowoduje zwiększenie barier utrudniających uczenie się, co wpłynie negatywnie na relacje społeczne między uczniami, nauczycielami i ro- i rodzicami. Uczniów nie można zintegrować na siłę. Nie tylko edukacja włączająca jest metodą na skuteczną integrację. Czy rzeczywiście różnorodność jest postrzegana jako wartość sprzyjająca innowacjom, a może utrudni życie szkoły i przyczyni się do spadku motywacji wśród uczniów, nauczycieli oraz powoduje więcej agresywnych zachowań wśród dzieci? Dzieci wyraźnie reagują na to, co im się podoba, na każdą inność. Widzimy jeszcze taki argument. Uczniowie uczą się we współpracy wzajemnej tolerancji i szacunku. Chcemy przypomnieć, że uczniowie zawsze byli tego uczeni, są i będą, a edukacja włączająca w tym nie pomoże, a może jedynie zaszkodzić. Przechodząc do kolejnego slajdu opisującego metodykę nauczania w edukacji włączającej, widzimy problem z dostosowaniem treści do ucznia zdrowego, jak i niepełnosprawnego, na przykład z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu umiarkowanym lub głębokim. Tak samo odnosząc się do form prac, które są już stosowane od lat, nie da się ich dostosować do różnorodnych potrzeb dzieci. W jaki sposób dziecko, na przykład głuchonieme, ma pracować z dzieckiem zdrowym lub niewidomym?
Jeżeli chodzi o podręczniki, w jaki sposób nauczyciel przedmiotu ma pracować w klasie na różnych podręcznikach? W edukacji włączającej zakłada się odejście od podręczników. To nauczyciel sam ma tworzyć materiały edukacyjne dla każdego ucznia, co też wydłuży czas dodatkowej pracy nauczyciela. Przechodząc do metod oceniania, pokazane tutaj różne formy funkcjonują już od dawna. Odnosząc się do oceny, która ma uwzględnić indywidualne możliwości konkretnego dziecka, pytamy, w jaki sposób nauczyciel uczący nawet i kilkanaście klas może określić indywidualne możliwości dziecka niepełnosprawnego, skoro nie ma przygotowania do pracy z takim dzieckiem, tylko do nauczania danego przedmiotu. Kolejny slajd przedstawia sytuację uczniów i rodziców edukacji włączającej. W tak ważnej kwestii jak poczucie własnej wartości, dzieci niepełnosprawne mają świadomość, że nie dorównają dzieciom zdrowym, co może powodować frustrację, lęki, fobie szkolne i depresję. Idźmy dalej. Czy można stworzyć program, który jednocześnie będzie rozwijał umiejętności dzieci zdolnych i da poczucie sensu i celu uczenia się wszystkim niepełnosprawnym? Pomysł równania programu do potrzeb najsłabszych dzieci w klasie z różnymi niepełnosprawnościami niesie zagrożenie radykalnego obniżenia poziomu nauczania. W takiej klasie może okazać się, że wykluczeniu podlegać będą uczniowie zdolni, bo w szkole inkluzyjnej w zasadzie tracą wszyscy. Przekonały się o tym kraje, gdzie inkluzja wprowadzona była kilka dekad wcześniej. Rozwijanie mocnych stron i talentów to nic nowego, bo nauczyciele robią to od dawna. Dzieci niepełnosprawne umysłowo zamiast uczyć się samodzielności będą brnęły przez chemię, fizykę i całą resztę, której się nigdy nie nauczą. Mogłyby spędzać czas razem na wybranych różnych zajęciach, ale osobno podczas nauki. Czy rodzice będą mieli pewność, że szkoła uczy empatii i zaspokaja potrzeby ich dzieci? Czy będzie to strach rodziców o to, że w szkole masowej nie ma specjalistów od konkretnych potrzeb, że klasy są bardziej liczne i że są dzieci z różnych rodzin, w tym dysfunkcyjnych, które mogą krzywdzić dzieci niepełnosprawne i słabsze? Warto wysłuchać tych relacji rodziców, którzy uwierzyli, że szkoła rejonowa przygotuje ich dziecko z niepełnosprawnościami do życia i kolejnych etapów edukacji i zamiast do placówek specjalnych posłali dziecko do szkoły masowej. Często ten krok kończy się porażką i rodzice przenoszą dziecko do placówek specjalistycznych, ale nikt już nie zwrócił dziecku straconych lat i nie zrekompensuje straconej możliwości optymalnego rozwoju. Obok widzimy kolejny absurd. Szkoła masowa z licznymi klasami nie jest w stanie lepiej przygotować uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi niż szkoła specjalna.
A kolejna informacja, czyż nie jest zapowiedzią likwidacji poradni psychologiczno-pedagogicznych, ponieważ czytamy, że szkoła inkluzyjna udzieli kompetentnej pomocy bez konieczności posiadania przez ucznia opinii lub orzeczenia z poradni psychologiczno-pedagogicznej. Odnosząc się do tych treści, chcemy zauważyć, że istnieją badania wykazujące, że dzieci z niepełnosprawnościami częściej niż rówieśnicy doświadczają agresji i stają się ofiarami przemocy ze strony innych uczniów. Szkoła rejonowa nie jest równie dobrze dostosowana do potrzeb uczniów z różnorodnymi niepełnosprawnościami, jak placówki, które od wielu lat były rozwijane i nakierowane na edukację osób niepełnosprawnych. Również byłoby naiwnością ze strony rodziców oczekiwać, że budynki szkół rejonowych zostaną w pełni dostosowane i wyposażone, tak aby mogły być w nich zaspokojone wszystkie potrzeby uczniów z różnorodnymi niepełnosprawnościami, a iluzją jest zapewnienie wszystkim potrzebującym dostęp do specjalistów na terenie szkoły rejonowej, skoro od dawna obserwujemy zwiększający się deficyt tychże specjalistów. Idąc dalej, nie każdy nauczyciel, tak zwany przedmiotowiec, ma powołanie do bycia pedagogiem specjalnym i zechce takim pedagogiem zostać. Istnieje uzasadnione zagrożenie odpływu kadry nauczycielskiej z systemu szkolnictwa włączającego. Czy nauczyciele wiedzą, że tworząc ocenę funkcjonalną ucznia będą zobowiązani do pozyskiwania i gromadzenia wielu wrażliwych danych dotyczących wszystkich osób tworzących środowisko wychowawcze ucznia? To stwarza zagrożenie nadmiernej ingerencji instytucji państwa w życie rodzinne dziecka. Widzimy, że przemiany w systemie edukacji wygenerują konieczność zmian na obszarach poszczególnych samorządów. Czy instytucje samorządowe nadążą za tworzącymi się nowymi problemami i potrzebami, tym bardziej, że zauważamy w szkołach ich wzrost? I kończąc, to co przedstawiane jest jako atut, może okazać się totalną porażką. Czy nasze dzieci są gotowe, aby doświadczać kolejnych eksperymentów, bo wprowadzenie tak dużych zmian będzie szkodliwe zarówno dla dzieci ze szkół ogólnodostępnych, jak i dla dzieci z niepełnosprawnościami. A nasze obawy są spowodowane troską o rozwój wszystkich dzieci. Może integrujmy się razem na wybranych lekcjach, na przerwie, wycieczce, a osobno podczas nauki. Prosimy o udostępnianie tego materiału.
Właśnie, proszę się teraz zastanowić. To jest grupa dzieci, która naprawdę potrzebuje naszej pomocy. Smutne to, ale mm, naprawdę one są problemem dla tego systemu. A system, ten system takich problemów nie chce. System nie chce Nie chce ich widzieć, ale ten system chce stwarzać problemy innym. I właśnie to robi. Chociażby w tym zagadnieniu widać, że ten system chce stwarzać problemy. Prawdą jest to, że na tych dzieciach nie można zbić kasy, tak jak na innych programach. A więc zgodnie z tą globalistyczną polityką należy je nie zauważać, należy je znormalizować. Właśnie tak jak oni mówią, wszyscy mamy być równi, ma być jedna sztampa, bo tak jest łatwiej. Ale to, co jest łatwiej, wcale nie znaczy, że jest lepiej. Ma też nas znieczulić. Właśnie taki program ma też nas znieczulić na prawdziwe ludzkie cierpienie. Mamy spokojnie akceptować wszystko to, co nam podadzą. Proszę Państwa, jesteśmy tylko ludźmi. Nie jesteśmy idealni. Mamy wiele słabości, ale to wcale nie znaczy, że mamy być nieczuli i obojętni na krzywdę ludzką. A tym dzieciom ten system właśnie chce zrobić krzywdę. Więc walczmy o słabszych, nie pozwólmy zrobić im krzywdy. Proszę Państwa, walczmy o nasze dzieci, o wszystkie dzieci. I te zdrowe, i te, i te troszeczkę mniej zdrowe. Bo to są nasze dzieci i one naprawdę potrzebują naszego wsparcia i naszej miłości. Zatrzymajmy się w tym biegu, który narzuca nam system. Zatrzymajmy się i spójrzmy na rzeczy takimi, jakimi są. Walczmy o nasze dzieci, bo to są nasze dzieci. Ja chciałam Państwu, aby można było łatwiej zrozumieć to, co się dzieje w, dzisiejszym, w dniu dzisiejszym, chciałam przypomnieć o tej książce, a jednak spisek, którą napisałam dla Państwa. Już ci Państwo, którzy mnie oglądają, już chyba znudzeni są tą książką i tym przypominaniem, ale przychodzą nowi, także przypominam. Jest to taki zbiór różnych wydarzeń, które miały miejsce na przestrzeni stu lat. Są to wydarzenia polityczne, społeczne. Jest, pokazuję tutaj, w jaki sposób dokonywano destrukcji konkretnych państw. Również piszę tutaj w tej książce na temat Ukrainy roku dwa tysiące czternastego i ten cały, to wszystko, co się tam naokoło działo.
Ale również pisze też o dzieciach i o tym, jaka przyszłość nas czeka. Także proszę Państwa, warto się za, za, zapoznać z tą pozycją, aby wiedzieć, dokąd zmierzamy, dokąd nas prowadzą i wyciągnąć yy, wnioski. Tą książkę napisałam po to, abyście Państwo mogli wyjść z tego matrixu, aby ona Wam ułatwiła wyjście właśnie z tego matrixu. I abyście nie pozwolili, aby Wam zniszczono życie. Ja na dzisiaj Państwu bardzo podziękuję i zapraszam na następne spotkanie. Dziękuję uprzejmie.